Hej, tu Misia, witam Was na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, specjalny odcinek, a to dlaczego? Dlatego, że jest on stworzony we współpracy z Star Stable. Dokładnie, jest to, moi drodzy, gra, o której myślę, że dużo z Was już mogło słyszeć albo w nią grać, a jeżeli nie, no to dzisiaj mam przyjemność Wam ją przedstawić, a to wszystko w ramach mistrzostw, które teraz tam się odbywają. Jest to naprawdę niezwykły, wyjątkowy czas w Star Stable, a ja Wam dzisiaj pokażę jedną z takich mistrzowskich rozgrywek, wezmę w nich oczywiście udział. Może jeszcze kilka słów o samym Star Stable. Jest to gra, która pozwala Ci wejść do ekscytującego świata razem z Twoim własnym koniem, gdzie będziesz rozwiązywać zadania, tajemnice, dbać o swoje konie i zaprzyjaźniać się z innymi graczami. Gra jest darmowa do pobrania i do grania do piątego poziomu, ale mam dla Was specjalny prezent, czyli link w opisie, który pozwala Wam przez siedem dni zostać Star Riderem, także sprawdźcie koniecznie. Pamiętajcie, że Star Stable Online jest grą komputerową i po rejestracji będziecie musieli pobrać ją na swój komputer, ale jest również dostępna na iOS. Grę rozpoczynamy od tego, że tworzymy swoją postać, czyli musimy nadać jej imię, e, nazwisko, również swojego konia oczywiście. Także cokolwiek, jakkolwiek chcecie go nazwać, tutaj możecie to zrobić po prostu. Czyli tworzycie swojego wymarzonego, ukochanego konia. To mi się naprawdę bardzo, bardzo spodobało. E, dalej podajecie swojego maila, hasło, e, czyli takie podstawowe rzeczy, również rok urodzenia, miesiąc, dzień, aby po prostu się zalogować. Ale jeszcze jeżeli chodzi o tworzenie postaci, no to wybieracie sobie, jaką ma mieć twarz, e, jaki ma mieć makijaż wasza postać, również włosy możecie stworzyć albo siebie, albo nie wiem, kogokolwiek chcecie. Możecie tutaj puścić wodze fantazji, e, kolor oczu. <laughs> Ja akurat stworzyłam postać, która jest taka jak ja. Tutaj ubranko dla swojej postaci, również możecie wybrać cokolwiek chcecie, jakkolwiek. E, czerwone oficerki, czemu nie? <laughs> No ale przejdźmy do rzeczy ważniejszych, moi drodzy, czyli oczywiście umaszczenie konia. E, no i tutaj przechodzimy może po kolei, mamy strokatego, kolejnego, e, takiego siwka z czarną grzywą, to są chyba myszate konie. E, no i tutaj już takie bardziej kwewedisiowe, także to mnie interesuje. E, tutaj kwewediś, ale ze skarpetkami wszystkimi. Tutaj taki jaśniejszy gniadoszyk z gwiazdką, jeszcze jaśniejszy. No naprawdę mamy szeroki wybór, e, szczególnie gniadych koni. O, ten jest na przykład śliczny, ma taką też strzałeczkę. E, ja wybrałam oczywiście tego, bo najbardziej mi przypomina Quevedo. Również możemy wybrać kolor grzywy, e, czemu nie, taki ciemny z białą. <laughs> Też może przecież być, wszystko tutaj może. Także tak wygląda proces tworzenia postaci. Potem już to wygląda tak, że pobieramy grę na swój komputer.
E, no i tam już się logoje, logujemy i działamy. Kochani, teraz możecie zobaczyć już samą grę. Specjalnie zatrzymałam się przy napisie Mistrzostwa, e, bo idziemy w stronę zapisów. I właśnie jeżeli chodzi o taką formalność, to trzeba sprawdzić sobie harmonogram tych mistrzostw, gdzie, kiedy, co się po prostu dzieje. Iść do osoby odpowiedzialnej za mistrzostwo e, i zapisać się u niej. Potem są grupy tworzone, no i już bierzesz udział w wyścigach. E, no i ja teraz idę w stronę właśnie, aby się po prostu zapisać. Jeszcze trochę czasu mam, bo o dziewiętnastej ruszają moje wyścigi. Chciałam teraz w ogóle pójść na wyścigi o osiemnastej trzydzieści, ale były dla kucyków, także musiałam z tego zrezygnować. No ale teraz już te prawowite mnie czekają. E, no i super. No a odnośnie jeszcze samych mistrzostw, no to jest to taki najbardziej właśnie emocjonujący, e, wieloosobowy turniej Star Stable Online, który zrzesza ogrom e, osób, które grają. Jest tutaj rywalizacja, trzy najlepsze osoby z wyścigów dostają wstążki, ale każda osoba biorąca udział zyskuje różne bonusy, e, czyli te pieniążki w grze oraz, e, X P dla konia, także warto brać udział, warto patrzeć w harmonogram, co kiedy się dzieje, aby być na bieżąco. No i idziemy w stronę tej osoby, u której będą zapisy. E, no mówię, jeszcze trochę czasu mam. No i w sumie teraz może Wam zaprezentuję troszkę lepiej, e, mojego konia i mnie. E, widzicie, że jestem blondi, mam, e, konia, wygląda jak kary, ale spokojnie, on jest karogniady. E, no, wygląda tak. Na razie nie mam jakiegoś super sprzętu, bo jestem na którym? Na trzecim poziomie, w połowie. E, więc jeszcze się tego wszystkiego nie dorobiłam. No i tutaj właśnie patrzcie, co się dzieje. Ile różnych ziomeczków się zbiera, harmonogram, o. I... U, y, Tamika to jest osoba, o której będę się zapisywać na mistrzostwa, także warto już tutaj kręcić się, y, blisko, żeby nie zgubić niczego. Tutaj mamy jakieś stragany, mamy różnych zawodników. Jak widzicie, po prostu każdy ma innego, różnego konia, co jest moim zdaniem fantastyczne, e, bo możemy spełnić swoje marzenie właśnie o takim koniu, jakiego tylko chcemy przez Star Stable. No i uważam, że jest to naprawdę ekstra. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wielkim zainteresowaniem cieszy się Championships Galore w Star Stable Online, możecie zerknąć na to, co się dzieje. Po prostu, o matko, ogrom ludzi. O co chodzi? Pytają się. Mistrzostwa! Mistrzostwa! <laughs> W ogóle, jeżeli chodzi też o mistrzostwa, no to to jest super możliwość na to, żeby potrenować swoje konie, bo jednak wyścigi, każdy będzie miał wielką motywację do tego, żeby mieć pierwsze miejsce.
No zobaczymy, jak mi pójdzie. To są moje pierwsze wyścigi, także wiecie. Michelle, jesteś w samą porę, by wziąć udział w najlepszych mistrzostwach na Jorviku, które organizowane są dzięki Bobcatom. Rzecz jasna, zamierzasz dołączyć, prawda? Quick Bear nie może się doczekać startu. Czy chcesz wystartować? Bardzo. <laughs> Dobra, cztery minuty i okaże się, czy jestem mistrzem, czy jeszcze muszę się trochę poduczyć. Ale patrząc na te osoby i na to, że mają takie fajne stylizacje, trochę się obawiam, że jednak mój poziom może być trochę niższy od nich, ale nie traćmy wiary. Będzie dobrze. Podczas w ogóle mistrzostw przez te trzy tygodnie możecie znaleźć przecenione konie oraz inne przedmioty na bazarze w Moorland. Także kolejny wielki plus tego, że to wszystko się dzieje, ten event. A, przecenki. Widać, że tutaj <laughs> zainteresowanie jest na to. Jeśli weźmiesz udział w mistrzostwach, no to wiadomo, że twoja reputacja również będzie szła w górę, a przy odpowiednio wysokiej możesz odblokować nowe, ekskluzywne przedmioty, więc ma to ogrom plusów. Ile? Minuta czterdzieści! Jazda, jazda! <laughs> W ogóle śmiesznie jest nagrywać takie gierki, podoba mi się to. W końcu czuję się jak prawowity streamer. Są słuchawki, jest fotel streamera, wszystko się zgadza. Jest jeszcze nawet kawa streamera. No ogólnie to nie czuję się jakoś super silna na tych zawodach. <laughs> Nie, to co na żywo, na żywo jakoś tak tą pewność siebie mam. A tutaj rzeczywiście nie jest aż tak. O, tutaj ludzie odliczają już w wiadomościach. Właśnie to jest fajne, że tutaj macie kontakt z tymi wszystkimi ludźmi. To jest gra online, także możecie pisać z nowymi ludźmi, poznawać nowych ludzi, ale również ze swoją grupką znajomych na żywo możecie się umawiać w Star Stable i razem grać. dziesięć sekund! dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. W końcu! W końcu mistrzostwa! No dobra, to naprawdę jest mój pierwszy raz na takich mistrzostwach. Nie wiem, czego się spodziewać. Będzie pewnie dużo skakania, trzeba być szybkim, to na pewno. Ale jaram się. Quick Bear! Jesteś gotowy? W ogóle nie powiedziałam, że mój koń to Quick Bear. Stwierdziłam, że będzie szybki niedźwiedź. Ja jestem Michelle Mini Bear. <laughs> Czyli e, Michalina Mały Niedźwiedź. Wiecie, misia, niedźwiedzie, wszyscy musimy tutaj trzymać się razem. Dobra. Mm.
No leć, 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 leć! No czemu nie lecisz? Halo, halo! Halo! Ale teraz poleciał. E, e, co jest? Lecisz, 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 chłopcze, lecisz. Quick bear. Dobrze. Dobrze. Jeny, ostry zakręt, ostry zakręt, moi drodzy. Dobra, jest dobrze. Nie jestem chyba ostatnia. Tak, ej, jestem ostatnia. <gasps> O kurczę. To jakoś... Co? Nie, leć, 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 jestem ostatnia. Lecisz, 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 lecisz. Halo, halo, halo. Halo, halo. O, dobrze. Pięknie. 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 O tak. Ej, ale tam to mnie zaskoczyło, że tak wąsko było. Dobra, teraz krosik, czyli powinno być git. Dobrze, raz. Bardzo ładnie, super. Dawaj, dawaj, dawaj! Przyspiesz, przyspiesz. Ej, ale fajne te trasy są. I w sumie to dobrze poleciałam. Czemu lecę za tamtym koniem? Nie no, chyba dobrze lecę, co? Tak wąsko? O, tak. Co? Chyba zrobiłam jakiś skrót. Dawaj, dawaj. A! Dawaj, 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 dawaj! Wyrobisz się, wyrobisz! <laughs> Okej, okej, wyrobię się, wyrobię. I jeny. <gasps> Ej, ej, galop, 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 galop. No co ty? Ja cię kręcę. <laughs> Ej, mega, co? Ale teraz tripla. Super. Tak poleciałam, że czerwona kraksa. O, o, wyłamanie. Ja skaczę. Uuu, mur! Nie, nie, nie. Lecisz, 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 nie zatrzymuj się. No dawaj, dawaj! Rozpęd... Ej, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobrze, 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 dobrze. Do przodu. Aaa! Dzida, dzida, dzida! Nie, no pierwsza to ja... O, dobra, dzida, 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 dzida. Jest! Jest! Moi drodzy, udało się! Mój koń osiągnął nowy poziom! Jest! Udało się! Ej, naprawdę to były emocje i powiem wam, że nie wiem, czy zaraz będę wiedziała, kto jest pierwszy, kto jest ostatni, ale mam nadzieję, że nie poszło mi aż tak źle, chociaż było kilka takich momentów krytycznych, ale no naprawdę zabawa jest ekstra. Jest dobrze. I co? Co? Byłam dziewiąta? Dziewiąta? Przedostatnia? Dobra, nie liczy się to, jakie miejsce zostało zajęte.
<laughs> Chociaż jakbym zajęła pierwsze miejsce, to wtedy to by się liczyło. Ale ile zabawy w tym wszystkim było, bo naprawdę mega mi się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście kiedyś Star Stable, albo czy przekonałam Was do tego, żeby spróbować zagrać. Jestem bardzo ciekawa. E, tymczasem ja będę sobie kontynuować grając tutaj, wiecie, Quick Bear, Michelle, Mini Bear, musimy działać dalej w różnych mistrzostwach i się szkolić, bo na pewno będę kontynuować swoją przygodę. Okej, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Przypominam o tym, że macie dostępny link w opisie do pobrania gry. Jeżeli ktoś jeszcze nie gra, to zachęcam, a dla osób, które już mają Star Stable, no to pamiętajcie o tym, żeby brać udział w mistrzostwach. To jest naprawdę wyjątkowa okazja, aby z niej skorzystać. Także trzymajcie się, jeszcze raz dziękuję. Buziaki, pa pa!